Jako Centrum Kultury przygotowaliśmy specjalną ofertę reklamową. Oddajemy do Twojej dyspozycji sieć, z której sami korzystamy, aby dostarczać mieszkańcom najnowsze informacje. W jej skład wchodzi Telewizja Żyrardowska obejmująca swoim zasięgiem ponad dwadzieścia tysięcy osób, Kinolen, który odwiedza dziesięć tysięcy osób miesięcznie, Radio Fama ze stukilometrowym zasięgiem oraz szesnaście słupów ogłoszeniowych rozmieszczonych po całym mieście, a także ekrany multimedialne we foyer C K oraz resursy. Reklamuj się w Żyrardowie, bo możesz.
Aleksandra Szymańska, zapraszam na najnowsze wydanie Telewizji Żyrardowskiej. We wtorek dwudziestego siódmego sierpnia w żyrardowskiej Resursie odbyła się uroczystość mianowania nauczycieli miejskich placówek oświatowych. szesnastu nauczycieli odebrało z rąk zastępcy prezydenta Żyrardowa Adama Lemiesza akty nadania stopnia nauczyciela mianowanego. Podczas tego samego wydarzenia trzydziestu trzech ósmoklasistów zostało uhonorowanych nagrodami za wybitne osiągnięcia w nauce w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Najlepsi z nich, którzy uzyskali średnią pięć zero i wyższą oraz wynik egzaminu na poziomie osiemdziesiąt procent lub wyższym, odebrali nagrody z rąk zastępcy prezydenta. Dyplomy gratulacyjne otrzymali również rodzice prymusów, doceniając ich wkład w sukcesy uczniów. W środę dwudziestego ósmego sierpnia w Muzeum Lniarstwa miało miejsce wyjątkowe wydarzenie – przedstawienie i prezentacja filmów przygotowanych przez polsko-grecką grupę młodzieży. Inicjatywa ta została zrealizowana przez Stowarzyszenie Krzywy Teatr w ramach programu Erasmus plus. W czwartek dwudziestego dziewiątego sierpnia odbył się koncert Olgi Bończyk, który przyciągnął wielu miłośników jej talentu. W piątek trzydziestego sierpnia Żyrardów zakończył lato festiwalem Sun Music Fest, organizowanym przez Muzeum Lniarstwa we współpracy z Młodzieżową Radą Miasta. To było niezapomniane wydarzenie pełne muzyki i dobrej zabawy. W niedzielę pierwszego września na cmentarzu żyrardowskim odbył się uroczysty apel z okazji osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Była to chwila zadumy i refleksji nad tragicznymi wydarzeniami sprzed lat. Na zakończenie tygodnia w poniedziałek drugiego września uczniowie z Żyrardowa rozpoczęli nowy rok szkolny, pełni energii i nadziei na kolejne sukcesy. W piątek szóstego września w Centrum Kultury w Żyrardowie odbędzie się Narodowe Czytanie. Serdecznie zapraszamy do wspólnego uczestnictwa w tej ogólnopolskiej inicjatywie. W sobotę siódmego września odbędzie się szósty, Żyrardowski rajd rowerowy imienia Grzegorza Jaroszewskiego, a także kolejna edycja Żyrardowskiego Obszaru Funkcjonalnego połączona z czwartą edycją Hip Hop Jam Festival. Wszystkie te wydarzenia odbędą się na torze kolarskim w Żyrardowie, a wieczorem na scenie pojawią się gwiazdy Sarius oraz Vixen. Już za chwilę w programie gościnny Jakub Nowakowski przeprowadzi rozmowę z Jackiem Czubakiem na temat nadchodzących wydarzeń w Muzeum Lniarstwa. Zapraszam na dalszą część programu.
Dzień dobry, Natalia Prokop. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu będzie nowy most na Narwi, nowy budynek rehabilitacyjny przy szpitalu w Garwolinie. Na Mazowszu powstają centra integracyjne. Na Narwi powstanie most łączący gminy Rzewnie i Rząśnik. Sejmik Województwa przekaże na ten cel czterdzieści milionów złotych.
Kamień węgielny pod budowę mostu na Narwi już wmurowany. Władze Mazowsza sfinansują most w osiemdziesięciu procentach.
Sejmik Województwa Mazowieckiego od samego początku wspierał tę inwestycję. Ona dzisiaj została rozpoczęta symbolicznie, bo wmurowanie kamienia, kamienia węgielnego pod most przez Narew.
To będzie miało ogromny wpływ na rozwój powiatów. To będzie miało ogromny wpływ na komunikację, przemieszczanie się, na realizację wspólnych przedsięwzięć gospodarczych, zarówno w skali mikro, jak i makro. To naprawdę otworzy wiele możliwości do, do działania.
Z Sejmikiem Województwa inwestycje realizują powiaty wyszkowski i makowski oraz gminy Rzewnie i Rząśnik.
Most o konstrukcji głównej stalowej z dwoma pylonami, rozpiętość przęsła głównego nad rzeką o długości stu czterech metrów, cały most około dwustu sześćdziesięciu metrów.
Kiedy powstanie ten most, ułatwi przede wszystkim komunikację, tak, między, nie tylko między miejscowościami, ale też między powiatami w pierwszej kolejności, tak, powstanie ciąg pieszo-rowerowy, który na pewno też się przyczyni do tego, że gdzieś tam będzie, będzie, będzie więcej, więcej osób przyjeżdżało, które będą korzystały z naszych lokalnych tu e, no, udogodnień, tak, naszych lokalnych e, atrakcji.
Ja tu pamiętam pradziadów, kiedy byłem małym dzieckiem, kiedy wszyscy marzyli o tym moście i to, co było marzeniem pokoleń, to, co mówiłem, staje się realne, ale to dzięki, mówię, tak wspaniałym samorządowcom, jaki są na Mazowszu.
Budowa przeprawy to duże udogodnienie dla mieszkańców. Inwestycja znacznie usprawni komunikację między miejscowościami.
Tak, tęskno nam. Mamy tam, nasza parafia, jest Lubiel, cmentarz, mamy tam zmarłych na cmentarzu i oczywiście niektórzy tu rolnicy mają także pola i łąki, które tam uprawiają.
Prace mają zakończyć się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Wartość inwestycji to pięćdziesiąt milionów złotych.
Przy Szpitalu Mazowieckim w Garwolinie powstanie budynek dla oddziałów rehabilitacji. Inwestycja zostanie zrealizowana przy wsparciu władz Mazowsza.
Nowy budynek dla oddziałów rehabilitacji to inwestycja, na którą pacjenci placówki w Garwolinie czekali od lat. Obecnie pracownie fizjoterapii, poradnie rehabilitacji i oddział dziennej rehabilitacji znajdują się w trzech oddzielnych obiektach, które nie odpowiadają potrzebom pacjentów i pracowników szpitala. Zbyt mała liczba sal utrudnia pracę i realizację zabiegów.
Jeśli idzie o warunki, to w tej chwili one są, powiedziałbym, w skali pięciostopniowej na trzy z plusem. A dlaczego? Dlatego, że pomieszczenia, które przejęliśmy, to były pomieszczenia dawnej administracji, dawnego laboratorium, nieprzystosowane do rehabilitacji.
Nowy budynek będzie przestrzenią dla trzech oddziałów, zaplecza socjalnego i gastronomicznego. Władze województwa przeznaczyły na ten cel ponad trzydzieści siedem i pół miliona złotych. Dodatkowe środki umożliwią również zakup i montaż specjalistycznego wyposażenia.
Jest to etap rozwoju, który żeśmy sobie nakreślili w latach ubiegłych i konsekwentnie to realizujemy.
To jest budynek, który będzie służył zarówno dzieciom, młodzieży, jak i dorosłym. Zwiększenie właśnie możliwości dostępności do rehabilitacji jest bardzo ważne.
W ubiegłym roku na oddziałach rehabilitacyjnych garwolińskiego szpitala leczyło się osiemset sześćdziesiąt sześć dzieci i siedmiuset sześciu dorosłych. Nowy budynek ma skrócić czas oczekiwania pacjentów na wizytę.
Pozwoli nam to na zwiększenie, zwiększenie możliwości leczenia, udzielenia świadczeń, co ma decydujący wpływ na sytuację ekonomiczną i, i, i sytuację finansową naszego szpitala.
Nowy budynek ma być oddany do użytku w ciągu dwóch lat.
Na Mazowszu powstają lokalne centra integracyjne. To przestrzeń dla mieszkańców na spotkania, edukację, odpoczynek i rozwijanie swoich pasji.
Centra integracji lokalnej to miejsca, które z założenia mają aktywizować społeczności i zachęcać mieszkańców do wspólnego działania na rzecz swojego otoczenia. Te działania są bardzo istotne dla władz Mazowsza.
Chodzi o to, żeby generalnie ludzie mieli gdzie się spotykać, żeby można było pozwolić ludziom rozwijać swoje pasje. Często się zdarza tak, że ludzie mówią, że nie mają gdzie się spotkać i nie mogą swoich inicjatyw no, pokazać, to co chcą zrobić. Dlatego też wspieramy remonty i modernizację świetlic. To są, to się nazywa centra integracji.
To także istotny element, który zachęca społeczność do powrotu na rynek pracy.
Tego typu projekty już w województwie działają, więc jestem przekonany, że to tylko wpłynie na kwestię też rozwoju całej gminy. Tego typu centra powstają, bo z jednej strony dają zatrudnienie, a z drugiej też aktywizują ludzi do tego, aby aby podejmować pracę i chcieć wrócić na rynek pracy.
Jedno z takich miejsc powstało w Garwolinie. Całkowity koszt inwestycji to ponad trzysta tysięcy złotych, z czego dwieście czterdzieści tysięcy złotych pochodziło od Sejmiku Województwa.
Powstała nowa przestrzeń, którą otworzyliśmy dla naszych mieszkańców. Wcześniej w tych pomieszczeniach była ruina. Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza dwuetapowo, bo w pierwszym roku zrobiliśmy remont pomieszczeń, w tym roku wyposażyliśmy. Powstało właśnie Centrum Integracji Lokalnej, które będzie wykorzystywane i już jest wykorzystywane przez naszych mieszkańców do warsztatów, spotkań, szkoleń, tak żeby służyć jak najszerszemu gronu.
Blisko dwieście tysięcy złotych trafiło także do gminy Warka, gdzie już wkrótce w miejscowości Michałów powstanie lokalne centrum integracyjne. Budynek O S P przejdzie modernizację tak, aby mógł służyć lokalnej społeczności jako miejsce spotkań kulturalnych i nie tylko. Jak podkreśla burmistrz, pomysł stworzenia centrum był inicjatywą mieszkańców.
Zgłaszali tego typu potrzebę, że chcieliby na swoim terenie mieć miejsce z prawdziwego zdarzenia, które spełnia po prostu cywilizacyjne standardy. Ciepło, dach nie przecieka, w środku czysto, schludnie, klimatyzowane, wentylowane na potrzeby swoich, swoich działań.
W tym roku dofinansowanie z Sejmiku Województwa otrzymało dwieście szesnaście centrów integracji lokalnej.
Nowe miejsce dla najmłodszych. W Jachrance powstał nowoczesny plac zabaw.
Dzieci mogą już korzystać z nowego placu zabaw w Jachrance. Gmina Serocko zyskała miejsce dla najmłodszych. Inwestycja powstała w centrum miejscowości.
Dzisiaj mamy grunt położony w centrum tej miejscowości. To ważne, żeby wszyscy mieszkańcy mieli w miarę blisko. Kilka lat upłynęło. W międzyczasie projekt, szukaliśmy finansowania. Troszkę drożej jest pewnie niż pięć lat temu, ale myślę, że efekt wynagradza i to oczekiwanie i najważniejsze, że cieszy się ten plac bardzo dobrą opinią mieszkańców, osób, które z niego korzystają.
W mocno związanej ze światem cyfrowym codzienności każda aktywność na świeżym powietrzu jest dużą wartością dla rozwoju dzieci.
Udało nam się te dzieci odciągnąć od tych komputerów, od tych komórek. Bardzo licznie przyjeżdżają rowerami, grają w piłkę, poznają się, tak? Znają się ze szkoły, która jest bardzo blisko nas i poznają się na nowo tutaj na naszym placu zabaw.
Najbardziej obleganymi atrakcjami są tyrolka, zjeżdżalnia i boisko. Na terenie placu znajdzie się również przestrzeń wypoczynku dla dorosłych.
Rodzice spędzają ze sobą też czas. Dzieciaki grają, rodzice rozmawiają, starsi ćwiczą, więc wszystko jest tak wykorzystane na sto procent, na maksa.
Powstanie placu zabaw było odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, którzy brali czynny udział w jego realizacji.
Projekt był realizowany w ścisłych konsultacjach z mieszkańcami. Przez kilka lat przyjeżdżaliśmy tutaj i dyskutowaliśmy na, na zebraniach o tym, co chcemy zrobić.
Myślę, że dzisiaj wszyscy są zadowoleni z tego ostatecznego efektu. Ilość dzieci, która była na otwarciu, która korzysta na co dzień, jest najlepszą odpowiedzią, czy trafiliśmy w gusta, czy nie.
Obiekt kosztował blisko dwa miliony złotych, a jego budowę dofinansował Sejmik Województwa Mazowieckiego.
To bardzo nowoczesny plac zabaw, też bogata infrastruktura, będzie cieszyła się na pewno dużą popularnością dla najmłodszych. Wsparcie gmina otrzymała w ramach instrumentu równomiernego rozwoju w wysokości miliona złotych, co pozwoliło na taką, powiem, z prawdziwego zdarzenia zbudowanie infrastruktury, ale też wspaniałego miejsca.
Nie zabrakło tradycyjnych potraw, wieńców i koncertów. Za nami dożynki województwa mazowieckiego w Sannikach.
Tegoroczne Mazowieckie Święto Plonów odbyło się w Europejskim Centrum Artystycznym imienia Fryderyka Chopina w Sannikach.
Tak dużej uroczystości samorządowej jeszcze u nas nie było.
Ma na celu kultywowanie tradycji mieszkańców wsi, popularyzację ludowej twórczości artystycznej oraz najciekawszych dziedzin plastyki ludowej.
My na co dzień spotykamy się z e, ludźmi, którzy przyjeżdżają na koncerty chopinowskie, na nasze wydarzenia artystyczne związane z muzyką klasyczną.
Komisja konkursowa oceniła oprócz wyglądu zewnętrznego wieńca jego walory estetyczne, w tym kompozycję, dobór.
A dzisiaj jest folklor, więc zupełnie inaczej.
Folklor było widać na każdym kroku, chociażby w strojach ludowych, nie tylko z Mazowsza.
Wieńce przepiękne, absolutnie zachwycające. Każdy jest indywidualny, każdy jest zupełnie inny, każdy czymś się od poprzedniego różni, a miejsce, no park cudny. Cóż dodać więcej.
Mój wianek jest po prostu zrobiony własnoręcznie przeze mnie. Lubię robić takie rzeczy, mam manualne zdolności, a w ogóle dożynki są wspaniałe, piękne i jestem bardzo zadowolona, że byłam tutaj.
Pierwszy raz jesteśmy w ogóle w tej części Mazowsza. Przyjechaliśmy w ogóle z drugiej strony Warszawy w zasadzie na dożynki wojewódzkie, więc no jest wspaniała pogoda, wspaniałe miejsce, w ogóle no, z ciekawą historią. Jest dużo atrakcji dla dzieci, ja przyjechałam z całą rodziną, więc bardzo się cieszę, że tutaj dotarłam.
Na dożynkach można było spotkać osoby ze wszystkich zakątków województwa. Nie zabrakło słów uznania dla pracy rolników.
Zdajemy sobie wszyscy sprawę, jak bardzo zależymy od rolników, od ich pracy, od uzyskiwanych plonów.
Gospodarowane, żebyśmy prowadzili dobrą, rozsądną politykę wspierającą aktywnych rolników, ale także żebyśmy rozwijali eksport.
I dożynki są takim miejscem, są takim czasem, że wypada właśnie, trzeba, należy rolnikom podziękować za ich codzienną pracę, codzienne staranie.
Eksport i dzięki temu właśnie budujemy bogactwo i naszego kraju, i naszych gospodarstw. Dziękując za plony, życzę wszystkim rolnikom szczególnie wszelkiej
Jeżeli ceny nie są odpowiednie, jeżeli ceny na przykład energii rosną, to oni też mają większe problemy. Warto też wspominać o tym, żeby każdy pamiętał, skąd się bierze nasz polski chleb, nasza zdrowa żywność.
Najważniejsze jest zadbanie o to, żeby była dobra opłacalność w rolnictwie i to jest sprawa relacji między kosztami Środków produkcji, nawozów, paliwa do możliwych uzyskania cen za produkty rolne, bo to jest podstawa funkcjonowania gospodarstwa rolnego.
Starostami Święta Plonów byli Monika i Paweł Czerwińscy z powiatu gostynińskiego.
Prowadzimy gospodarstwo rodzinne, niecałe osiemdziesiąt hektarów. Prowadzimy też grupę producencką, tutaj też taką rodzinną.
To jest ogromny zaszczyt dla nas. Tutaj y, jesteśmy starostami dzięki panu, naszemu staroście gostynińskiemu, panu Andrzejowi Krzewickiemu, który nas wybrał.
Na dożynkach nie brakowało także występów artystycznych. Gwiazdami wieczoru były Państwowy Ludowy Zespół Pieśni Tańca Mazowsze oraz Kombi.
Przed nami kolejna odsłona akcji Dobry Wzrok Mazowszan. ósmego września swój wzrok będą mogli zbadać mieszkańcy Siedlec.
Dobry Wzrok Mazowszan to akcja, która zachęca do profilaktyki chorób oczu. Mieszkańcy mogą za darmo i bez skierowania zbadać swój wzrok podczas badań przesiewowych. Tym razem badania odbędą się ósmego września w Siedleckiej Delegaturze Urzędu Marszałkowskiego przy ulicy Wiśniewskiego cztery.
Wyszliśmy z inicjatywą, że sami będziemy promowali właśnie dbanie o swoje zdrowie. Stąd też ósmego września w delegaturze w Siedlcach zachęcamy wszystkich dorosłych do tego, aby przyjść i sobie zbadać wzrok. W razie jakichś problemów kierujemy również na dalsze specjalistyczne badania.
Każda osoba otrzyma ankietę oraz zgodę na przeprowadzenie badań. Po wypełnieniu i podpisaniu dokumentów należy zgłosić się z nimi do rejestracji, a następnie udać do wyznaczonego gabinetu. Badania będą przeprowadzane w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Należy pamiętać jednak, że liczba badanych jest ograniczona.
To wszystko w dzisiejszym programie, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!
Szanowni Państwo, dziś w studiu Telewizji Żyrardowskiej gościmy pana Jacka Czubaka. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To jest program gościnny, ja nazywam się Jakub Nowakowski, zostańcie z nami. Już niedługo Muzeum Lniarstwa wraz z Fabryką Feniksa zrekonstruuje słynny strajk szpularek. Szukacie wolontariuszy do tego wydarzenia, prawda?
No tak, cieszę się bardzo, że tutaj pan redaktor <laughs> użył słowa słynny strajk szpularek, bo jeszcze czternaście lat temu to nikt o tym strajku szpularek nie słyszał, bo to już tak sobie policzyłem, że piętnasty raz będziemy działali w temacie właśnie inscenizacji szpularkowej.
Tak, poszukujemy wolontariuszy, poszukujemy wolontariuszy do strajku szpularek, poszukujemy wolontariuszy do właśnie do grupy rekonstrukcyjnej. Wolontariuszem może zostać każdy, może zostać osoba z talentem teatralnym, może zostać profesjonalista, który już brał udział w grupach, w rekonstrukcjach historycznych, ale może zostać również tak, członkiem takiej grupy osoba zupełnie amator, który nie ma do czynienia ani z teatrem, ani z rekonstrukcjami historycznymi, tylko z chęcią, dobrym sercem i z chęcią właśnie do, do działania i do tego, aby wcielić się właśnie w postać męską bądź żeńską w inscenizacji strajk szpularek, właśnie tej dziewiętnastowiecznej, która miała miejsce na ulicach naszego miasta.
Mhm. A jak to wygląda w praktyce? Gdzie możemy się zgłosić?
W praktyce przede wszystkim to w, zapraszam serdecznie do Muzeum Lniarstwa. Na naszych social mediach, na stronach internetowej, wszędzie jest podany numer telefonu. Zawsze można, można zadzwonić i powiedzieć, że mam ochotę i mam chęć wzięcia udziału w strajku szpularek. I tam już zostaną podane dokładne informacje, kiedy, gdzie. Teraz będzie niedługo już spotkanie organizacyjne pierwsze. Także bardzo serdecznie zapraszam wszystkich. Tych, którzy po prostu mają ochotę zrobić coś, coś fajnie, coś dobrego.
Mhm. To może powiedzmy jeszcze, jak jest z charakteryzacjami dla wolontariuszy?
To wszystko jest, wszystko jest takie, powiedzmy, flexi, ze względu na to, kto czym dysponuje. Czasami niektórzy przychodzą w strojach, które sobie są w stanie zmontować w szafie czy na strychu, znajdują, znajdują gdzieś, powiedzmy, jakieś części kostiumu. Natomiast w Muzeum Lniarstwa jest również magazyn kostiumów, jest pracownia, gdzie na bieżąco przygotowujemy, szyjemy stroje dla szpularek oraz mamy dość takie po, po, pokaźne magazyny ubrań już z poprzednich, z poprzednich edycji. Część, które wspólnie szyliśmy, część to są potarki z wytwórni film, filmów fabularnych, z Teatru Narodowego. Także mamy dość taki potężny, potężny magazyn i na pewno, jeżeli ktoś chciałby przyjść z tak zwanym niczym, dostanie, dostanie strój i wszystko, co potrzebne do tego, żeby można było wziąć udział w inscenizacji.
Mhm. No dobrze, i jeszcze najważniejsze pytanie, kiedy odbędzie się rekonstrukcja?
Plan dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest piątego października na Żyrardowskim Bielniku od godziny szesnastej. Już serdecznie Państwa zapraszam do wzięcia udziału w samym wydarzeniu pośrednio jako widz, natomiast bezpośrednio jako osoba, która właśnie wcieli się w rolę żyrardowskiej szpularki.
Przybliżmy może aspekt historyczny. Dlaczego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim tak naprawdę kobiety wyszły na ulicę?
Znaczy przede wszystkim jakby to był taki pierwszy bunt na ziemiach Królestwa Polskiego i trzeci na świecie zainicjowany przez kobiety, to jest bardzo ważne właśnie w Żyrardowie. Myślę, że głównym, głównym, głównym motorem to była bieda. Za tygodniową pensję można było kupić bochenek chleba.
Dwunastogodzinny czas pracy. Większość, większość tych szpularek to były, to były żony, ale były i matki, których to małe dzieci sześcioletnie musiały pracować w fabryce. I w pewnym momencie jakby no, ktoś powiedział dosyć, wystarczy, nie damy rady tak dłużej. I szpularki jako ten pierwszy oddział, który zainicjował tą jakby tą kulę śniegową całych zakładów lniarskich, wyszli na ulicę i powiedzieli nie. Krwawy, krwawy tłum, wojsko carskie, kozacy, były ofiary, natomiast no, szpularkom udało się, udało się wywalczyć podwyżkę, udało się skrócić czas pracy, udało się wydłużyć ten minimalny wiek zatrudnienia. Także były to nasze bohaterskie, żyrardowskie szpularki, które zwyciężyły.
Jak co roku w ramach Industrialnej Fabryki Talentów organizujecie również warsztaty. Co przygotowaliście na ten sezon?
Tu jest cała, cała parada atrakcji. Od, codziennie w Muzeum Lniarstwa od końca czerwca aż do dziś, jeszcze do końca września są warsztaty. Różna tematyka, różny przedział wiekowy. Najważniejsze jest jakby po pierwsze tak, że wszystkie warsztaty są skierowane do, dla ludzi, w sensie takim, że jakby mamy cały, cały, cały ten przedział wiekowy, dla starszych, dla młodszych i dla średnich. Druga rzecz, która jest bardzo istotna, to jest to, że wszystko, jakby mówiąc tak kolokwialnie, kręci się wokół lnu, wokół części takiej industrialnej, wokół zakładów, wokół muzeum. I to jest jakby, jakby, jakby najważniejsze. Są to takie warsztaty stworzenia yy, różnych, różnych rzeczy, szycia, czy, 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 czy wycinania, czy przyklejania, poprzez warsztaty takie bardziej skomplikowane, typu na przykład nauka manualnego tkania na krośnie tkackim, czy też warsztaty z sitodruku, warsztaty z szycia i wiele, wiele innych. Natomiast dla mnie zawsze chyba będą i są najważniejsze warsztaty pod nazwą Lniane Kreacje. Kiedyś jak tworzyliśmy, jak tworzymy do dzisiaj tą placówkę, natomiast na samym początku miałem taką, taką ideę fix, żebyśmy mogli wytwarzać coś w tej przestrzeni muzealnej, tak aby to mogło, mogło służyć, plus dodatkowo dbając o nasze dziedzictwo, odtwarzać to, co kiedyś produkowano w żyrardowskich zakładach lniarskich. Udało się. Dziś produkujemy lniane tkaniny, ale idąc dalej, właśnie w warsztatach pod nazwą Lniane, Lniane Kreacje przychodzą panie, które wymyślają projekt tkaniny, później rysują, szkicują, wycinają, następnie szyją Kreacje stworzone tylko i wyłącznie z tkanin, które zostały w Muzeum Lniarstwa wyprodukowane. To jest jakby jedna część, a naj, taka najcieplejsza, naj, najbardziej efektowna część tych warsztatów to jest podsumowanie, które w tym roku odbędzie się dwudziestego szóstego października w sobotę, wieczorem w Muzeum Lniarstwa około godziny osiemnastej. Wykorzystanie do tego kolejnego elementu, czyli drukarki sito, dru, drukowej, która to ten wybieg trzydziestopięciometrowy o szerokości dwóch metrów służy tego wieczoru jako wybieg dla modelek. I właśnie te panie, jest to ich taki Milano Fashion Week trochę, yy, zamieniają się właśnie, ubierają się w kreacje, które same tworzyły, które powstały w Muzeum Lniarstwa i jest przepiękny event i prezentują się na tej drukarce, która zamienia się tej nocy na yy, wybieg dla, dla modelek. Także bardzo, bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Yy, ze wszystkich edycji ta edycja będzie jakby taka najbardziej rozbudowana. Co roku mieliśmy około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu uczestniczek, w tym roku jest około pięćdziesięciu ośmiu uczestniczek, także naprawdę będzie to wielka, mega, wielkie mega wow podsumowanie tych właśnie warsztatów z lnianych kreacji.
A teraz jeszcze na zakończenie chciałem zapytać o wystawę tkanin artystycznych. Wiem, że wernisaż już niedługo.
Wernisaż już niedługo, są to tkaniny artystyczne w, w kierunku, w kierunku gobelin, które to są tkaninami naprawdę takimi bardzo, w które trzeba włożyć bardzo dużo serca, cierpliwości i czasu. Takie tkaniny, takie gobeliny powstają nawet i kilka lat, także są to takie no, naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, ciekawe artystyczne, artystyczne wytwory. Przepiękne kolory, przepiękne, przepiękne i zwierzęta, i, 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 i różnego rodzaju krajobrazy właśnie wytworzone w tych obrazach gobelinowych. Będzie można już oglądać od dziewiątego września do końca, do końca miesiąca. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam w Muzeum Lniarstwa.
Oczywiście w Muzeum Lniarstwa.
Natomiast w już dwunastego października zapraszam Państwa na otwarcie kolejnego, podsumowanie kolejnego projektu, który, w którym byli zaangażowani młodzi mieszkańcy naszego miasta, uczniowie szkół ponadgimnazjalnych. Uczniowie przez, przez miesiąc wakacyjny robili spotkania i wywiady z byłymi pracownikami żyrardowskich zakładów lniarskich, ale bardziej ukierunkowanych na temat część, część żakardową, część żakardów, czyli z pracownikami, którzy mieli do czynienia właśnie z żakardami żyrardowskimi. W tym czasie powstanie, powstała foto, Po, powstał zbiór album foto plus film z nagranymi właśnie wspomnieniami tych pracowników i już dwunastego października w Muzeum Lniarstwa będzie premiera tego filmu, jak również otwarcie, otwarcie wystawy. Serdecznie Państwa zapraszam.
Dobrze, ja panu bardzo dziękuję za rozmowę, a państwa serdecznie zapraszamy na wszystkie nadchodzące wydarzenia właśnie w Muzeum Lniarstwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.